Podsumowanie czerwcowej konferencji WWDC w jedną minutę. Szanowni Państwo, wszystkie informacje, o których mówiliśmy już od jakiegoś czasu, potwierdziły się. I tak na ten moment od tego roku wszystkie systemy będą się nazywać 26. Jeżeli chodzi o zmiany, w głównej mierze skupiono się tutaj na przeprojektowaniu urządzenia i faktycznie o tym, o czym się mówiło w kuluarach od kilku miesięcy, przejście z iOS 18 na iOS 26 będzie po części takim przejściem z iOS 6 na iOS 7. Oczywiście pojawiło się kilka dodatkowych funkcji, natomiast na ten moment nie mamy ostatecznie informacji, które funkcje trafią do Polski, czy nie trafią. Chociażby świetną funkcją, ale też żadną nowością, jeżeli chodzi o branżę, okazuje się tłumaczenie w locie. Nieważne, czy piszemy wiadomość, czy prowadzimy rozmowę telefoniczną, czy głosową na FaceTime'ie. Szczerze wątpię. Czy Apple Intelligence będzie po polsku? Szczerze wątpię. Bardzo fajną funkcją chociażby w iPadOS 26 okazuje się menu bar, który podczas normalnej pracy, funkcjonowania na iPadOS wyskakuje nam pasek, który daje nam mniej więcej takie same możliwości jak w przypadku macOS. Nie wiem, kiedy nastąpi ta wielka, wiekopomna chwila, że macOS połączy się z iPadOS i wreszcie będziemy mieli to jedno hybrydowe urządzenie. Jeżeli chodzi o wsparcie iOS 26, wszystkie iPhony od iPhone'ów 11, 11, 11 Pro w górę, kończąc oczywiście na ostatnich wersjach iPhone'a. Zatem w tym roku, jeżeli chodzi o wsparcie, możemy pożegnać iPhone'a 10s, 10s Max i 10R. Bety deweloperskie ruszają już dzisiaj, bety publiczne w lipcu, a ostateczna wersja, która trafi już na Wasze wszystkie urządzenia, będzie to premiera wrześniowa nowych iPhone'ów serii 17.